No już jako mała dziewczynka tak marzyłam właśnie mieć koronę, to może ma coś właśnie z takim marzeniem z dzieciństwa wspólnego.
Nie umiem sobie jeszcze do końca wyobrazić, że korona zasiądzie na mojej głowie. Z pełnieniem funkcji Miss wiąże się bardzo ciężka praca, godziny spędzone na treningach, krew, pot i łzy.
Chciałabym nabrać więcej pewności siebie. Chciałabym uwierzyć w swoje możliwości.
I raz, dwa, trzy i mocno biodra, siedem i raz, dwa.
I niestety to jest naprawdę bardzo ciężka praca. Niektóre dziewczyny nie wytrzymują, czasami się nawet popłaczą.
Stop, nie puszczaj kolan, nie możesz ich zginać. Rozumiesz? Musisz mieć cały... Omówiliśmy o tym przed obiadem, miałyście sobie przećwiczyć przed i po.
Jest bardzo mało czasu, a tutaj Ania z Piasku Biczu może nie ukręci, ale będzie się starała jak może, bo fatalnie chodzicie moim zdaniem, a do tego wszystkie już teraz powinniście próbować w wysokich obcasach, dlatego że jest inny rodzaj ruchu, inaczej się ciężar ciała przenosi.
Oczywiście. Szpilka.
Zbieraj się!
Już nie ma szans.
Myślę, że każda dziewczyna chciałaby być na naszym miejscu. Jesteśmy naprawdę dużymi szczęściarami, że mogłyśmy dojść tak daleko.
Jeżeli zostanę Miss, to obiecuję, że będę godnie reprezentować nasz kraj na Miss World, a morał tej całej bajki będzie brzmiał, że Polki to najpiękniejsze kobiety na świecie.